Serdecznie witam Państwa. Chciałabym, żebyście wysłuchali Państwo dwóch cyklów poezji: Karnetu balowego Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej i Malinowego Chruśniaku Leśmiana. Dlatego, że przez długi czas mojego życia zawodowego byłam związana z dwoma tymi cyklami. Do jednego z nich napisał muzykę pan Marek Grechuta, a do drugiego pan Jerzy Satanowski. I te wiersze są mi naprawdę bliskie, idą ze mną przez całe życie. A poezja jest moim zdaniem czymś absolutnie wyjątkowym, taką chwilą ciszy, chwilą samotności, chwilą intymności. Moment, kiedy mam czas na przeczytanie poezji, jest dla mnie momentem prawdziwie wyjątkowym, świętem w moim życiu. Zawsze poezja kojarzyła mi się ze spokojem, z czasem dla mnie, z czymś wyższym, z jakimś świętem. Czytajcie poezję, bo to niezwykły moment, niezwykłe momenty w życiu.